Nie chcesz przeoczyć żadnego materiału wideo? Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek.
Witam, z tej strony Zuzanna Wodniak, specjalista do spraw CAD/CAE w firmie MAT. W ramach cyklu Tips and Tricks przygotowałam dla Państwa małą poradę o tym, jak przejść z modelu powierzchniowego na model bryłowy i odwrotnie. Przygotowałam taki mały model miski. Jest to model powierzchniowy, widać, tu jest sama powierzchnia. Na drzewku operacji też widzimy, że jest pomarańczowe, body 1, czyli model powierzchniowy. Bardzo prosto przechodzi się pomiędzy powierzchniami a bryłami odwrotnie. Żeby przejść z powierzchni na bryłę, wystarczy użyć funkcji Thicken, która znajduje się albo w zakładce Surface, albo w zakładce Solid, w podzakładce Create. To jest Thicken, widzimy. Jak sobie wejdziemy w Solid, też widzimy tą funkcję. Jeśli klikniemy OK, prosi nas o wybranie powierzchni. W naszym przypadku to będzie całe moje body. No i on już od razu pokazuje, jak będzie wyglądało pogrubienie, dodanie tej naszej grubości. Ja sobie na przykład chcę mieć 3 mm, żeby była ścianka tej mojej miski. Stworzy nam się nowy body, one side, można pozmieniać na symetrycznie. Chain selection w tym przypadku no, nie ma znaczenia, czy zaznaczone, czy nie zaznaczone. Ja mam jedną bryłę, klikamy OK. I widzimy, że powstało nam na drzewku tutaj body. Jeśli sobie wejdziemy w inspekcję i zaznaczymy, no to widać, że ta grubość jest, mamy wypełnienie tej naszej miski, wszystko jest OK, udało nam się przekonwertować z modelu powierzchniowego na model bryłowy. Konwersja pomiędzy modelem bryłowym a powierzchniowym jest tak samo prosta, jak pokazana przeze mnie wcześniej konwersja między modelem powierzchniowym a bryłowym. Mamy tutaj prosty model bryłowy, widać na drzewku, że jest to body 1. Możemy sobie jeszcze dokładnie upewnić się poprzez sprawdzenie jego przekroju. Widzimy, że przekrój jest pełny, jest to model w pełni bryłowy z wypełnionym środkiem. Wykonanie zmiany właśnie na model powierzchniowy służy do tego funkcja Unstitch, a jest to funkcja znana osobom na co dzień korzystającym z modelowania powierzchniowego. Ona rozszywa nam płaszczyzny. Znajduje się ona w zakładce Surface, Modify, Unstitch i pierwsze co to zaznaczamy powierzchnie, które chcemy rozszyć. Tutaj warto zaznaczyć, że warto odznaczyć Chain Selection, ponieważ jakbyśmy zaznaczyli Chain Selection, wtedy funkcja zamieniłaby każdą płaszczyznę na osobny model powierzchniowy. Tego nie chcemy, chcemy mieć jak najmniej tych modeli powierzchniowych, więc mamy oznaczony Chain Selection. Wybieram sobie płaszczyznę, klikam OK i widzę, że zniknęło nam body 1 jako solid i pojawiły się dwa body jako powierzchniowe. Jeśli chcielibyśmy sobie dokładnie się upewnić, czy to zadziałało, dajemy przekrój i widzimy, że model jest pusty w środku, czyli konwersja pomiędzy modelem bryłowym a powierzchniowym się w pełni udała.
Nie chcesz przeoczyć żadnego materiału wideo? Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek.